Psychofan groził Mikołajowi Roznerskiemu i jego synowi. Sprawa trafiła na policję. Mikołaj Roznerski, 40 litrów, to jeden z najprzystojniejszych aktorów w Polsce, który największą popularność zyskał dzięki roli Marcina w M jak Miłość. W jego przypadku rozpoznawalność miała także ciemne strony. Jak wyznał, miał psychofana, a w pewnym momencie zrobiło się naprawdę groźnie. Groził mojej rodzinie, groził mojemu synkowi. Zgłosiłem to na policję, wyznał w rozmowie z Dzień Dobry TVN. Gwiazdor M jak Miłość był gościem Dzień Dobry TVN i komentował nagłówki na swój temat. Opowiedział chociażby o ślubie, o którym sam dowiedział się z mediów. Moja babcia, która czyta nie internetowe nagłówki, ale papierowe, kiedyś do mnie zadzwoniła, zapytała, dlaczego jej nie zaprosiłem na ślub, powiedział. To jednak nie koniec. Psychofan groził Mikołajowi Roznerskiemu. Mikołaj Roznerski wyznał, że zdarza się, że ktoś podszywa się pod niego w aplikacjach randkowych, zapewniając przy okazji, że on z takich nie korzysta. Dosyć często pojawiają się takie fałszywe konta, ja nie jestem na żadnej aplikacji randkowej. Wydaje mi się, że to jest dosyć niebezpieczne, bo już ktoś podaje się za ciebie i ktoś już udaje ciebie. Kiedyś miałem takiego psychofana czy psychofankę. To coś, bo to było bezosobowe, profil groził mojej rodzinie, groził mojemu synkowi. Zgłosiłem to na policję, opowiada Mikołaj Roznerski. Mikołaj Roznerski rozstał się z matką syna. Mikołaj Roznerski jest tatą 11-letniego Antosia. Matka chłopca, Marta Juras, także występowała w M jak Miłość. W 2013 roku para rozstała się w atmosferze gigantycznego skandalu. Kochliwy gwiazdor miał mieć romans z Olgą Bołądź. W listopadzie 2013 roku wszystko stało się jasne. To wtedy w kolorowej prasie ukazały się zdjęcia Mikołaja i Olgi z romantycznej kolacji w centrum stolicy, na których czule się obejmują, donosiło wówczas Na żywo. Dla Mikołaja publikacja była niewygodna, ponieważ nie zdążył przyznać się Marcie do zdrady.
Matka Antosia na wieść o romansie ukochanego, spakowała jego walizki. Mikołaj nie wiedział, co robić, być z Olgą, czy dla syna ratować związek z Martą. Dziś wie, że podjął słuszną decyzję, donosił magazyn. Czas pokazał, że relacja z Olgą Bołądź nie przetrwała. Kolejny związek z Adrianą Kalską, chociaż zmierzał ku ślubowi, także się rozpadł.